To, co zmieniłoby moje zdanie o istnieniu Boga, bo obecnie uważam, że nie ma żadnych dowodów, nie ma nawet żadnych faktów, które by mówili o istnieniu Boga, więc jestem ateistą. I co by
To nie jest argument, tylko twierdzenie światopoglądowe. Ateista nie pokazuje, dlaczego nie ma dowodów, tylko deklaruje, że ich nie ma. Ale deklaracja to nie dowód, to po prostu subiektywne stanowisko. Słowo fakt nie pasuje w ogóle do tej dyskusji. Fakt to zdarzenie empiryczne, na przykład ta osoba widziała coś, ta cywilizacja miała religię, ta moralność istnieje. Jeśli twierdzi, że nie ma żadnych faktów mówiących o istnieniu Boga, to musi odrzucić istnienie fenomenu religii jako poważnego przedmiotu badania, co już jest nienaukowe. Musi uznać, że żadne doświadczenie religijne mistyków, świadków nawróconych nie ma wartości poznawczej, no i zignorować, że argumenty filozoficzne, np. tomistyczne, opierają się na danych z rzeczywistości, więc także na faktach. To pokazuje, że jego pojęcie faktu jest wyjęte z kontekstu filozofii i myli fakty fizyczne z dowodami rozumowymi. To stanowisko nie jest neutralne, to już założony materializm. Jeśli ktoś mówi, nie ma faktów za Bogiem, to zakłada z góry, że istnieją tylko fakty fizyczne i mierzalne. Bóg musiałby być jak cząstka lub zjawisko fizyczne. Nie uznajemy niczego, co wykracza poza ten zakres. Ale to nie jest wynik badania, tylko jego punkt startowy, czyli on nie szuka dowodów, on nie uznaje kategorii, w których one mogłyby się pojawić.
jakaś demonstracja mnie w trybie interakcyjnym takiej modyfikacji rzeczywistości, która jest niemożliwa według istniejącego prawa fizyki. To znaczy, po pierwsze, demonstracja tego, co coś się zmienia koło mnie, co jest niemożliwe i że mógłbym kompletnie to sprawdzić. Na przykład, jeżeli pojawi się jakiś kamień znikąd, to mogę go dotknąć i zobaczyć, że rzeczywiście kamień. Oraz jakiś taki interfejs, żebym mógł tym jakby sterować, żebym mógł dawać jakieś zadania i ktoś by to spełniał. Na przykład, a niech ten kamień teraz, nie wiem, zrobi się z żelazem.
Mhm.
A niech na przykład księżyc pojawi się w 100 kilometrach od Ziemi nade mną. I jeżeli parę takich pytań, parę takich questów ode mnie będą spełnione, to oczywiście będę pewny, że jest jakaś siła, która istnieje nad rzeczywistością, nad prawem fizyki. I oczywiście jeszcze taki warunek, że musiałbym być pewny, że jestem w zdrowym rozsądku.
Właśnie, to jest ta trudność.
Więc
Ten gość mówi mniej więcej tak. Zmieniłaby mnie interaktywna demonstracja modyfikacji rzeczywistości niemożliwej według obecnych praw fizyki. Ateista nie oczekuje rozumu, oczekuje magii pod kontrolą. On nie chce zrozumieć Boga, tylko dostać interaktywny panel sterowania rzeczywistością. Chce, żeby coś się pojawiło, chce dotykać, testować, chce dawać polecenia i mieć je spełniane. Chce, żeby to się działo na jego warunkach i w jego czasie. To nie jest postawa człowieka poszukującego prawdy, to postawa kontrolera, który chce być równy lub wyższy od tej siły. On nie szuka Boga, tylko szuka bytu, który spełnia jego oczekiwania. On chce się stać Bogiem, by przyjąć istnienie Boga. To największy paradoks. Z jednej strony mówi, że nie wierzy w istnienie Boga, z drugiej strony, żeby uwierzyć, chce sam kontrolować cud, testować go, zadawać życzenia i sprawdzać ich realizację. A przecież to nie byłoby uznanie Boga jako najwyższego bytu, tylko próba ustanowienia siebie wyżej, jako sędziego nad Bogiem. Oni sami czują, że ugrzęźli, ale nie wiedzą, jak z tego wyjść. I rzeczywiście, to jest trudność, ale nie teizmu. To trudność ich własnego stanowiska.
To, co odróżnia twoją odpowiedź od innych, to jest to, że ty postulujesz tą interakcję, że ty jakby dyktujesz, co ma się stać i to się dzieje.
Tak. Tak.
Nie?
Tak.
Jakby zbliża nas do wszechmogącej siły. Nie?
Tak, tak, bo moim zdaniem niewystarczająca demonstracja, która ktoś robi według jego scenariuszu, bo są wiele, wiele już sposobów manipulacji, są wiele takich trików, bo lubię triki, chodzę na takie przedstawienia magików i widzę takie rzeczy, które są niemożliwe, ale to magik to zrobił scenariusz tego, co on może zrobić, jak mi oszukać.
Tak jest, ja też bardzo lubię. Tak jest. Tak jest.
Więc moim zdaniem, żeby to było bardziej wiarygodne, trzeba interakcja, żebym ja powiedział, co sprawdził, co on może zrobić i wtedy już jest bardzo mało prawdopodobieństwa, że już on przygotował ten trik, przygotował takie oszukanie.
Ten ateista ma takie założenie. Nie wierzę, bo cuda mogą być trikami, więc muszę mieć pełną kontrolę. No i tutaj pojawiają się takie trzy problemy. Po pierwsze, ateista zakłada, że Bóg, gdyby istniał, musiałby najpierw przekonać go o swojej nieomylności na warunkach widza występu magicznego. To absurdalne. Czy jeśli Bóg istnieje, to ma być poddany testowi człowieka jak rekrut na rozmowie kwalifikacyjnej? Ja nie wiem, gdzie w tym jest logika. Może oni wiedzą, ale ja nie wiem. Drugi problem to jest taki, że twierdzenie uwierzę, jeśli sam zaproponuję cud, który się spełni, to nic innego jak próba zamiany roli. Nie chcę Boga poznać, tylko chcę być Bogiem. Taki człowiek nie szuka prawdy, tylko władzy nad cudownością.
No a trzeci problem to jest taki, że on twierdzi, że cud jest niewystarczający, bo zawsze może być manipulacją, więc dopiero jego własny test jest godny zaufania. Ale pytanie brzmi, czy zna jakiś test, który sam nie może być zmanipulowany? Jeśli nie, to jego stanowisko jest niefalsyfikowalne i przez to nie jest ani naukowe, ani logiczne.
Więc teraz chcę, żebyśmy poruszyli kwestię tego, co my byśmy tak naprawdę odkryli, nie? Czyli ja proszę na przykład tą siłę, która się mi przedstawiła, żeby księżyc był na chwilę z sera, nie?
Mhm.
Albo zielony.
Tak.
Nie? I to się dzieje. Więc to się stało. I teraz co ja mogę wnioskować o tej sile?
Mhm.
Zważywszy, że to rzeczywiście się stało. Znaczy, już załóżmy, że zweryfikowałem to z innymi, nie?
Mhm.
I o tyle, że możliwe, że jestem obłąkany, ale przynajmniej, wiesz, ja muszę podejmować jakieś decyzje, a moje zmysły mówią mi, że jest coś takiego, więc ja to pewnie zaakceptuję, o ile ktoś mi, wiesz, nie potwierdzi, że coś jest ze mną nie tak, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Więc na pewno wiemy, że jest, że albo to jest jakaś technologia, która po prostu może zrobić wszystko, co nam się zamarzy, co jest bardzo wątpliwe. Albo rzeczywiście może być to jakaś siła nadprzyrodzona. Ale niekoniecznie, jakby nie wiem, czemu mielibyśmy nakładać na to etykietę, jaką jest Bóg.
Ale przecież wcześniej twierdził, że uwierzyłby, gdyby coś się wydarzyło. Cud, głos z nieba, ingerencja w rzeczywistość i tak dalej. Teraz, gdy ten hipotetyczny cud się dzieje, na przykład jak mówił, księżyc zrobiony z sera, nagle zmienia kryteria. Już nie chodzi o to, czy cud się wydarzył, tylko czy ktoś to nazwał Bogiem. Dlatego Łukasz nie szuka Boga, on żąda, żeby Bóg się dopasował do jego definicji, narracji i etykiet. A jeśli tego nie zrobi, no to odrzuca go, choćby cuda były najbardziej oczywiste. Poza tym, może to technologia, może siła nadprzyrodzona, ale nie wiem, czemu mielibyśmy to nazywać Bogiem. No ale przecież, jeśli coś łamie prawa fizyki, jeśli reaguje na twoje słowa, jeśli może zmienić strukturę kosmosu, to trzeba zadać pytanie, co to za źródło. To już nie jest jakaś moc, to coś, czemu przypisujemy cechy woli, inteligencji, mocy sprawczej, kontroli nad rzeczywistością. No a to są właśnie podstawowe atrybuty Boga, przynajmniej w klasycznym rozumieniu teistycznym. Zatem Łukasz chce mieć mocne dowody, ale jednocześnie ucieka od ich interpretacji.
Powiedziałbym, że bardzo trudno w ogóle sprawdzić samą istotę Boga, która ma w sobie nie tylko informację o tym, że Bóg jest Wszechmogący, ale też informacja o tym, że Bóg stworzył wszechświat. To już w żaden sposób nie możemy sprawdzić.
Dokładnie.
Ale co jest w tym ważne,
Nie możesz badać pierwszej przyczyny świata za pomocą zasad, które obowiązują wewnątrz tego świata, bo te zasady same są produktem tej przyczyny. Gdy mówimy o Bogu, ateista żąda dowodów absolutnych, ostatecznych, niepodważalnych. Ale gdy mówi o kosmitach, symulacji, halucynacjach, nie stosuje tej samej rygorystycznej miary. To błędy logiczne.
to próbowałbym sprawdzić takie swoje kwestie, które by udowodniły, że to nie prosto złożona technologia, ale to technologia, która nie podlega prawu fizyki. To dla mnie istotną definicją Boga jest to, że On jest poza światem i On jest na tyle mocny, że On może zmieniać prawo fizyki i robić niemożliwe z punktu widzenia naszego materialnego rozumienia świata.
A no tak.
Więc to by rzeczywiście mógłbym tylko sprawdzić istnienie takiej siły poza światem oraz to, że siła rozumie mnie i ma chęć mi coś udowodnić, więc wątpię, że to byłaby jaka obca
Ten ateista właśnie sam podciął gałąź, na której siedział. Z jednej strony uznaje definicję Boga, która mówi, że Bóg jest poza światem i ponad prawami fizyki, a z drugiej strony żąda dowodu empirycznego, czyli takiego, który działa tylko wewnątrz świata i według jego praw. To jest jawna sprzeczność logiczna.
siła, która by znalazła kontakt, która by jakby ustaliła kontakt ze mną, bo trudno zrozumieć człowieka, i oraz miałaby chęć coś zrobić takiego olbrzymiego, tylko żeby udowodnić to. Więc to by było bardzo dobry argument właśnie do istnienia Boga.
Ja
Skoro sam wcześniej powiedział, że Bóg z definicji jest poza światem, to oczekiwanie, że ta siła wejdzie z nim w kontakt, zrobi coś olbrzymiego tylko po to, żeby jemu udowodnić swoje istnienie, jest zupełnie nieproporcjonalne i antropocentryczne. To jest projekcja ego. Jeśli Bóg istnieje, to powinien się mną zająć osobiście i pokazać mi, że istnieje. Wtedy może go zaakceptuję. Po drugie, ateista mówi, że byłby przekonany, gdyby jakaś obca siła nawiązała z nim kontakt i spełniła jego oczekiwania. Ale skąd wiedziałby, że to nie kosmici? Skąd wiedziałby, że to nie złudzenie? Albo skąd wiedziałby, że to Bóg, a nie zaawansowana technologia? Przecież sam wcześniej mówił, że nie ufa takim doświadczeniom, bo magicy też robią triki. Więc czemu nagle uwierzy obcej sile, która zrobi coś wielkiego? To jest wewnętrznie sprzeczne. Ten ateista jest hipokrytą. Odrzuca wiarę, bo jest irracjonalna, a sam warunkiem wiary stawia irracjonalne przeżycie.